Chcemy być jak stare V P, a nie jak nowe Five. Tu liczy się duch drużyny, a nie tylko hajs i fame. Dust Mirage, ja znam każdy cień. Mójem jak znak, nie żadnych spięć. Trening za treningiem, jakby to był major run. Nie gram pod klipy, tylko żeby zrobić plan, bo jak biały i pasza, wierni do końca. Nie szukam fejmu, bo mam wsparcie w ziomkach. Na mikro słyszę spokój, nie krzyk, bo znam presję jak tas. Każdy clutch to mój trik, nie potrzebuję skla, żeby świecić na serwie, bo skill sam błyszczy jak kakta wer paternie. Chcemy być jak stare V P, razem po zwycięstwo. Pięć dusz, jeden cel, w oczach tylko jedno. Nie ma słabych ogniw, każdy gra jak bestia, my to team, nie fame. To nasza legenda.
Nie szukam skrótów, bo każdy frag to proces. Gdy słychać echo round, ja dalej robię progres. Z pamięci smoki, jakbym pisał je w kodzie. Każdy piksel to historia, ja ją znam po drodze.
Nie gram pod highlight, gram pod wynik, bo wiem, że clutch to nie fart, tylko time. Ja jak na trenie, zimna krew, celownik stały, gdy słyszę save, ja ale dalej cały. Nie chcę sponsorów, co kupią mi cel. Wolę grać z ekipą, co ma w sercu ten zew, bo gdy wchodzę na serwer, czuję ten vibe. Stary V P, to nie team, to był styl życia P P. Chcemy być jak stare V P, razem po zwycięstwo. Pięć dusz, jeden cel, w oczach tylko jedno. Nie ma słabych ogniw, każdy gra jak bestia, my to team, nie fame. To nasza legenda.
Mój team to nie kumple, to bracia od kliku, z nimi po majora. Nie potrzebuję trików, każdy zna presję, gdy zostajesz sam, ale wiemy, że clutch to nasz codzienny plan.
Nie liczę fejmu, tylko rundy wygrane, bo w sercu mam pasję, nie złote medale. Gdy padnę w rundzie, oni zrobią to za mnie, bo to nie solo queue, tu walczymy naprawdę. Z mapy na mapę, z nocy do dnia, tylko team trzyma mnie, gdy brak tchu. Mam więc rapę, wrócę nie z fejmu, a z krwi, bo, bo bracia za mną stoją i to daje mi skill. Chcemy być jak stare V P, razem po zwycięstwo. Pięć dusz, jeden cel, w oczach peko jak po Dema złak ogniw, każdy gra jak bestia, my to team, nie fame. To nasza legenda. Nie jestem prosem, ale gram jak jeden z nich, bo w głowie mam plan, a w sercu ten skill. Z nocy do rana grinduję jak dzik, bo wiem, że marzenia nie spełnią się same. Zaczynałem z lagami, bez sprzętu, bez ceny. Teraz z ziomkami podbijam areny. Niech mówią, że się nie da, ja i tak to zrobię, bo czy headset to krok do w dobrą stronę.
Nie patrzę w dół, tylko w crosshair i cel. Bo wiem, że major to nie sen, a cen. A jak ktoś spyta, co chcę, odpowiem.
Spełniam swój sportowy sen!